Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Krzysztof Sadlo i jestem współwłaścicielem firmy europozycjonowanie kropka p l. Postanowiłem zrobić to wideo po pierwsze, żeby pokazać się Państwu, jak wyglądamy, a po drugie, żeby pokrótce przedstawić, czym dokładnie się zajmuje nasza firma, co robimy i w czym Wam, naszym potencjalnym klientom możemy pomóc. Jak już sama nazwa wskazuje, firma europozycjonowanie kropka p l zajmuje się pozycjonowaniem polskich firm na stronach internetowych w wyszukiwarkach Google, Google, Yahoo i Bing. I specjalizujemy się tak naprawdę w pozycjonowaniu stron internetowych, również sklepów na rynki europejskie, również oczywiście Polska. Z, jest niewiele generalnie firm w Polsce, które zajmują się pozycjonowaniem na Europę, ponieważ nie mają właściwych partnerów. My jako polsko-brytyjska spółka naprawdę mamy wiele kontaktów w różnych krajach Europy, a tak naprawdę e, dlatego to robimy i oferujemy te usługi naszym klientom, bo po pierwsze sami jesteśmy praktykami, e, a co za tym idzie, po prostu sami wiemy, jakie wiążą się koszty z otworzeniem oddziału lub e, możliwością sprzedaży produktów w innych krajach, co niestety e, albo stety poprawia dochody wielu firm, e, podwaja zyski dzięki temu, że mamy jedno miejsce produkcji, a sprzedajemy produkt na całą Europę, czyli pozyskujemy nowe rynki zbytu, nie ruszając się nawet z kraju. To jest bardzo, faktycznie świetna rzecz i, i dzięki dobie internetu możemy to robić naprawdę z jednego miejsca w Polsce. Dlatego polecam, piszcie do nas na info małpa europozycjonowanie kropka p l. Z chęcią odpowiem na wszystkie pytania, wyceny są darmowe, więc po prostu zapraszam do współpracy. Ponadto pragnę jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Jesteśmy pierwszą firmą w Polsce, która Państwu daje gwarancję skuteczności. A co za tym idzie? Umowa jest, jest u nas umowa, która obowiązuje przez dwanaście miesięcy. My deklarujemy, że w ciągu czterech miesięcy wypromujemy siedemdziesiąt pięć procent Państwa słów kluczowych. Jeżeli nie, to przestajemy pobierać pieniążki do czasu, albo wynagrodzenie, jak, jak chcemy, możemy to nazwać, do czasu, aż spełnimy naszą obietnicę, czyli wypromujemy siedemdziesiąt pięć procent słów kluczowych w głównej wyszukiwarce Google na pierwszą stronę. Z chwilą, kiedy to osiągniemy, płatności zostają wznowione. Tak jak ja już wspominałem, zapraszam no, też również do odwiedzin naszej witryny w w w kropka europozycjonowanie kropka p l. Mamy również swój blog, o którym piszę, blogerem jest K Sadlo, czyli tak naprawdę ja, gdzie piszę o tym, co robimy i, i do czego zachęcamy. Więc jeżeli jesteście firmą, która poszukuje kogoś, kto ma doświadczenie, nie jest tylko geekiem informatycznym, lecz człowiekiem, który zarabia pieniądze i wie, jak generalnie funkcjonuje biznes i tak naprawdę wie z praktyki, co, jakie korzyści są z tym związane i może o nich powiedzieć, może się podzielić z Wami tą, tą wiedzą. Zapraszam, bo naprawdę możemy pomóc i pomóc Państwu zarabiać dużo więcej pieniędzy. Kłaniam się i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do widzenia.